Dobry wieczór, moi drodzy. Witam na kanale, którego nikt nie ogląda. Dzisiejszy komentarz chciałabym poświęcić sprawie, która zapewne była komentowana już bardzo wiele razy. Również w głównym nurcie była to sprawa mielona bardzo, bardzo intensywnie, zwłaszcza kiedy chodziło już o ujęcie sprawcy, o którym będziemy mówić. No, niemniej do nagrania komentarza na ten temat skłonił mnie artykuł, który rzucił mi się w oczy. To był bodaj artykuł w Gazecie Wyborczej i ten artykuł oczywiście pokrótce przypominał, o co chodziło w tej sprawie, ale generalnie bardziej skupiał się na kulisach, czyli na prokuratorskiej pracy, no i przede wszystkim na przesłuchaniu Kajetana P., bo o nim będziemy mówić. Przesłuchaniu, które trwało 8 godzin i którego fragmenty udostępnił portal, na którym czytałam, portal gazety. A udostępniono te fragmenty w dużej mierze po to, żeby zapobiec takiemu zjawisku, które ostatnio występuje, gdzie w zasadzie romantyzuje się przestępców, brutalnych przestępców, starając się nadać im cechy pozytywne i poniekąd <laughs> czasami można nawet wysnuć taką tezę, że są oni bardziej przedstawiani jako ofiary niż faktycznie ofiary. Tak? No i temu próbowano zapobiec, żeby to nie stał się Kajetan P. kolejną ikoną popkultury. Tak jak na przykład Jeffrey Dahmer, który za chwilę będzie chyba na Netflixie drugi sezon już serialu o nim. No, serialu, który pokazuje go w świetle, no oczywiście nie pomija zbrodni i nie neguje, że dokonał ich oczywiście, ale poniekąd tłumaczy, skąd one się wzięły. I oczywiście ja jestem człowiekiem, który uważa, że nic się z niczego nie bierze. Ja nie jestem przekonana o tym, że człowiek rodzi się z gruntu zły. No, wydaje mi się, że wiele czynników kształtuje w człowieku to, że te pewne cechy zaczynają w pewnym momencie dominować. No ale oczywiście nie będziemy się nad tym teraz rozwodzić, bo w sumie tego jest nie wiadomo na 100%, co determinuje sprawców do popełniania czynów, które popełniają, prawda? Bo nie o tym jest mowa. Chociaż trochę filozofii będzie, a to właśnie ze względu na samego Kajetana P., który no, miał zamiłowanie do filozofii i zresztą sam uważał siebie za filozofa i w pewnym sensie nim był, jak się zaraz przekonamy. Otóż Kajetan no, znacznie się różnił od swoich rówieśników. On w ogóle wyszedł z takiego domu, gdzie można by pomyśleć, że raczej nie powinien wykazywać takich cech, a na pewno nie powinien dopuścić się takich czynów, jakich się dopuścił, ponieważ jego matka była prokuratorem. Ale to właśnie może wręcz przeciwnie działać czasami, bo sytuacje bywają przewrotne i czasami właśnie idzie na przekór to wszystko. No i biorąc pod uwagę, że z takiego domu wywodził się, no to można by było pomyśleć, <laughs> że to taki bogaty dzieciak, który uznał, że jest pod parasolem ochronnym i de facto wszystko mu wolno. No właśnie wydaje mi się, że nie, ponieważ Kajetan zupełnie odbiegał w ogóle od większości ludzi, odcinał się od bardzo wielu rzeczy, które go otaczały. Był no, z całą pewnością bardzo specyficznym człowiekiem. Raczej ludzie od niego stronili, a to dlatego, że wyróżniał się takim specyficznym tonem wypowiedzi, miał skłonność do dygresji. No, generalnie nie był normatywny, nie zachowywał się w taki sposób, że przyciągał ludzi do siebie, no po prostu wręcz odwrotnie w zasadzie. I biorąc pod uwagę cechy, które posiadał, czyli egocentryzm i narcyzm, no to tym bardziej, no ludzie raczej nie lubią takich ludzi, którzy się, powiedzmy, stawiają ponad nimi. Z grubsza tak to już jest, że nikt nie lubi czuć się gorszy od kogoś i jeżeli ktoś znajduje się w towarzystwie człowieka, ktoś, kto traktuje go z góry, no to raczej się stroni od takich ludzi, no więc od Kajetana raczej ludzie stronili. Kajetan, jak już wspomniałam na początku, no bardzo lubił oddawać się rozmyślaniom na wiele tematów, wiele też fascynowało go. On więc sobie filozofował i spisywał swoje rozmyślania w formie takich felietonów, które miał nadzieję, że zostaną opublikowane w jakimś poczytnym dzienniku, ale wszystkie dzienniki odrzuciły jego felietony, ale to pewnie dlatego, że większość tych felietonów poświęcał tematyce kanibalizmu, który go no, ewidentnie jakoś tam fascynował. I o ile to w sumie nie jest zjawisko, które nie występuje na świecie, to u nas w tak zwanym cywilizowanym świecie nie występuje. Jest po prostu negowane i tak dalej. Natomiast są rejony na świecie, gdzie nadal pewni ludzie to cały czas praktykują i to nie jest nic dziwnego, tak? Ale według naszego systemu norm no jest to coś nie do w ogóle zaakceptowania i zrozumienia i pojęcia.
No, ale dla Kajetana to było fascynujące. Nie wiem, jak duży wpływ na tą fascynację miała jego fascynacja z kolei postacią Hannibala Lectera, czyli główna postać z kultowego już filmu pod tytułem Milczenie owiec, które zapewne większość z Was miało przyjemność oglądać. No, był zafascynowany Hannibalem Lecterem. Uważał go za konesera smaku. Uważał, że mają takie same cechy. Tak jak Hannibal Lecter, Kajetan był wielbicielem sztuki oraz muzyki klasycznej, no i oczywiście pociąg do kwestii związanej z kanibalizmem właśnie. No, nomen omen, po tym, co zrobił, faktycznie prasa zaczęła go określać Hannibalem z Żoliborza, no więc poniekąd doczekał się jakiejś tam chwały, jeśli na tym faktycznie mu zbywało, bo tego nie wiem. Ale biorąc pod uwagę fakt, że był narcyzem, znaczy jest nadal, przepraszam, go uśmierciłam, ale chłop żyje. Że biorąc pod uwagę to, że jest narcyzem, no to na pewno mogło go to ucieszyć, akurat taki pseudonim i przyrównanie jego osoby do jego idola, bądź co bądź, prawda? No, to przesłuchanie, które odbyło się w prokuraturze, które trwało 8 godzin, gdzie pani prokurator, która prowadziła to przesłuchanie, wiedziała, że będzie to bardzo trudne przesłuchanie. No i faktycznie ono było trudne ze względu na to, co Kajetan P. miał do powiedzenia. A on nie ukrywał pewnych rzeczy w ogóle. On w zasadzie mówił bardzo otwarcie o wszystkim tak naprawdę. Mówił o tym, że w nim narastało to, że on się miotał wewnętrznie, że próbował z tym walczyć, że nie wiem, prowadził głodówki, wyjechał do Grecji na miesiąc, którą całą zwiedził, brał zimne prysznice, serwował sobie takie wielogodzinne wyprawy do lasu. Miał nadzieję, że to ostudzi mu tą głowę i przestanie myśleć na te tematy, ale niestety to się nie stało. Do tego dochodziło coraz bardziej pogłębiające się poczucie wyobcowania, coraz większa niechęć do ludzi. No i finalnie, jak to wszystko tak urosło, napęczniało, no to w końcu pękło i podjął decyzję, że nie ucieknie od tego i że po prostu trzeba to zrobić.
I początkowo miał, że tak powiem, taki pomysł, żeby pozbawić życia swojego współlokatora. To nie doszło do skutku, ponieważ w międzyczasie współlokator się wyprowadził, więc Kajetan zaczął szukać ofiary w internecie. No i ją znalazł. Wybrał 30-letnią Katarzynę, lektorkę języka włoskiego, która udzielała prywatnie korepetycji w swoim mieszkaniu na warszawskiej Woli. Przekonał go do tego fakt, że kobieta w ogłoszeniu nie zamieściła swojego zdjęcia. Uznał to za bardzo ważne, ponieważ nie chciał mieć jakiegokolwiek związku z tą osobą. Nie chciał mieć do niej jakiegokolwiek stosunku, po prostu nie chciał. Umówił się z nią na korepetycję 3 lutego 2016 roku na godzinę 11. Przedstawił się jej nie swoimi personaliami, przedstawił się jej jako Antoni Słomiński. To miała być jedyna lekcja tego dnia, którą kobieta miała poprowadzić, ponieważ tuż po jej zakończeniu miała udać się na lotnisko, ponieważ miała wylot do Bolonii, gdzie wieczorem miał ją odebrać z lotniska jej partner Manuel. No nigdy nie wyleciała już do Bolonii niestety, ponieważ o 11 przyszedł Kajetan P. Mężczyzna przyszedł przygotowany do dokonania zbrodni. Kobieta zaproponowała mu herbatę. On przyjął tą propozycję i początkowo miał zamiar udać się za nią do kuchni i tam, prawda, dokonać, ale postanowił jeszcze odwiesić płaszcz, w którym przyszedł. Ale kobieta zaproponowała, że ona to zrobi. Kiedy udała się do przedpokoju, wtedy zaatakował, użył noża. No ale w międzyczasie chyba przeraził się sam, czy spanikował pod wpływem bardzo dużej ilości krwi. Próbował bardzo nieporadnie posprzątać to mieszkanie, ale mu nie szło, więc po prostu postanowił zabrać kobietę ze sobą. I tak też zrobił, ale musiał dokonać dekapitacji, ponieważ nie mieściła mu się w torbę. No i kiedy to zrobił, zapakował ją w torbę i uciekł z tego mieszkania, zostawiając je całkowicie otwarte. I stąd też bardzo szybko zorientowano się, że coś się złego wydarzyło, ponieważ mieszkanie było po prostu pobrudzone krwią.
Kajetan zamówił taksówkę na inne dane niż posiadał. No i z tą torbą w tą taksówkę wsiadł, pojechał i z jednej taksówki przesiadł się do drugiej taksówki. Natomiast tego drugiego taksówkarza no, zaintrygowała ta torba, ponieważ była ciepła, no i wilgotna taka, no i facet zapytał się, co on wiezie. No więc stwierdził, że był na polowaniu i wiezie dzika. No ten taksówkarz nie za specjalnie chyba uwierzył w to. No w końcu Kajetan wysiadł, przez jakiś czas stał na ulicy i kiedy tak stał na tej ulicy, to ta torba zaczęła przeciekać, w związku z czym mężczyzna udał się do swojego mieszkania. Na klatce mijał się z sąsiadką. Z tej torby już ciekło. No i w zasadzie stwierdził, że no jest to problem już i że trzeba uciekać. No więc <laughs> po prostu próbował spalić te zwłoki w mieszkaniu, zapruszył więc ogień i opuścił mieszkanie. Nie doszło do spalenia, narobiło się kupa dymu i w związku z tym sąsiedzi szybko wezwali straż pożarną i no, sprawa się rypła, jakby to powiedzieć kolokwialnie, ale mężczyzna już w tym momencie był w trakcie ucieczki. A ucieczka wyglądała w taki sposób, że mężczyzna z Żoliborza udał się na stację metra. Tym metrem przedostał się do centrum Warszawy i udał się do banku, w którym dzień wcześniej złożył wniosek o pożyczkę na sumę 25 tysięcy złotych. Pobrał część tej kwoty, tylko, nie wiem jaką część. No i następnie udał się na dworzec kolejowy, gdzie udał się do Poznania. W Poznaniu udał się do galerii handlowej na zakupy. No, galeria handlowa była duża i bardzo dobrze monitorowana, w związku z tym nie było problemu namierzyć później policji, w jakich sklepach był i co kupił. No najważniejszą rzeczą, którą kupił, dla policji najważniejszą, był tablet. Policja pozyskała numery e-mail tego urządzenia i dzięki temu była w stanie namierzać to urządzenie, żeby wiedzieć, gdzie mężczyzna aktualnie się znajduje. Mężczyzna po dokonaniu zakupów w tej galerii znów udał się na stację kolejową i wsiadł do pociągu, który jechał do Frankfurtu nad Odrą. W międzyczasie już wystosowano notę, Interpol wystosował czerwoną notę, czyli taką, która mówi o tym, że poszukiwany człowiek jest bardzo niebezpiecznym przestępcą. No ale mężczyzna chyba nie był świadom, sobie dalej podróżował, no więc był w tym Frankfurcie. Z tego Frankfurtu udał się do Berlina, z Berlina udał się do Monachium.
Stamtąd następnie do Neapolu, potem na Sycylię, a finalnie osiadł na Malcie. We wszystkich tych miejscach przed Maltą normalnie legitymował się swoim dowodem. Dopiero na Malcie w hotelu podał pani personalia, przedstawił się jako Charlie, turysta z Niemiec. Swoją drogą pani była nim czarowana podobno. Policja w międzyczasie monitorowała ten tablet. Dzięki temu wiedziała, gdzie on się znajduje i co on w internecie przegląda. Do poszukiwań zaangażowali się poznańscy łowcy głów oraz łowcy cieni, czyli Centralne Biuro Śledcze Policji, CBŚP. I we współpracy z policją na Malcie udało się doprowadzić w końcu do zatrzymania Kajetana P., a było to 17 lutego 2016 roku. W ogóle policja na Malcie nie mogła w ogóle uwierzyć w zbrodnię, której Kajetan się dopuścił w Polsce. To dlatego, że u nich, jak to mówili miejscowi policjanci na Malcie, że u nich może są jakieś zbrodnie, są może 3, może 4 razy do roku, no ale to na pewno nie są takie zbrodnie, nie takiego kalibru, że tak powiem. I zarówno policjanci na Malcie, jak i sędzia na Malcie nie mogli po prostu ogarnąć tego rozumem, jak można było dopuścić się do takiego czynu. No oczywiście doszło do jego ekstradycji, no i polscy policjanci go eskortowali. Podczas tej eskorty Kajetan P. zaatakował jednego z funkcjonariuszy, po prostu ugryzł go, krótko mówiąc. I później już był ubierany w takie specjalne nakrycie głowy i zabezpieczenie ust, żeby nie mógł zrobić tego ponownie. Nomen omen jak Hannibal Lecter, prawda? No oczywiście, kiedy trafił już do kraju, no to trafił pod obserwację psychiatryczną. Ta obserwacja trwała 8 tygodni, po czym ci psychiatrzy uznali go za osobę niepoczytalną. Stwierdzono, że cierpi on na schizofrenię. Po prostu nie był poczytalny w chwili dokonania czynu, ale prokuratura tego nie zaakceptowała.
Nie zaakceptowała tego dlatego, że cały czas z tyłu głowy mieli przesłuchanie Kajetana P., którym stwierdził, że zrobiłby to ponownie i że zrobi to ponownie. W związku z tym nie mogli dopuścić do tego, nie chcieli dopuścić do tego, żeby mężczyzna trafił do zakładu psychiatrycznego, tylko do zakładu karnego. W związku z tym powołano kolejnych biegłych. No i ci kolejni biegli po kolejnej obserwacji uznali, że on był tylko częściowo niepoczytalny. Co już, powiedzmy, zmieniło postać rzeczy, jeżeli chodzi o tutaj o śledztwo. No i jeszcze była trzecia ekspertyza w międzyczasie. Generalnie już druga i trzecia, no to już obalała tezę schizofrenii, tylko obstawała przy tak zwanych zaburzeniach osobowości. Że mężczyzna cierpiał na zaburzenia osobowości, które objawiały się właśnie według biegłych dziwacznym stylem wypowiedzi, dygresyjnością, próbami wywierania wrażenia na otoczeniu przy jednoczesnym odpychaniu tego, czy izolowaniu się od tego otoczenia. Wykluczono tą schizofrenię dlatego, że biegli stwierdzili, że gdyby cierpiał na tą chorobę, nie byłby w stanie przygotować tak wieloetapowego przestępstwa. Tym bardziej, że mężczyznę cechował obsesyjny perfekcjonizm. Tak to biegli, że tak powiem, ocenili. No i w maju 2018 roku rusza proces Kajetana P. <clears throat> w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Na ten proces wybrano specjalnie zabezpieczony budynek ze specjalną taką salą rozpraw. W tej sali generalnie odbywały się procesy słynnych takich grup przestępczych, tam gangów, gangsterów. A dlatego wybrano taką formę, czy takie miejsce na prowadzenie tej rozprawy, ponieważ przede wszystkim obawiano się linczu na Kajetanie P., a po drugie chciano zapewnić spokój zarówno rodzinie zmarłej Katarzyny, jak i matce Kajetana P. Proces był długi. Odbyło się ponad 20 rozpraw. Proces trwał blisko 2 lata. Wszystko to wynikało z rozbieżności w ocenie biegłych co do jego stanu psychicznego. Rodzina i obrońca Kajetana P.
Chcieli doprowadzić do tego, aby mężczyzna trafił do zakładu psychiatrycznego, nie do zakładu karnego. Natomiast prokuratura jakby twardo stała na stanowisku, że mężczyzna ma trafić do zakładu karnego. W pewnym momencie trwania tej całej serii rozpraw Kajetan nawet zmienił swoją linię obrony i zaczął faktycznie udawać chorego na schizofrenię, bo chyba myślał, że uda mu się wywinąć od więzienia, no ale się nie udało. Wyrok po prostu zapadł taki, że mężczyznę skazano na dożywocie ze względu na to, że uznano go za bardzo niebezpiecznego przestępcę, aczkolwiek biorąc pod uwagę te niepewne opinie biegłych, to przyznano mu prawo do ubiegania się o zwolnienie warunkowe po 25 latach. Mężczyzna parokrotnie zmieniał zakłady, ponieważ był dość agresywny w stosunku do strażników. Poza tym, <laughs> ponieważ był bardzo dobrym manipulatorem, generalnie próbował uporządkować sobie tych strażników więziennych, co mu się nie udało. Finalnie osiadł w zakładzie karnym w zachodniej Polsce w jednoosobowej celi. Ma możliwość uczenia się, możliwość pisania, samorozwoju, jeśli można to tak nazwać. Wyrobił się nawet jednej fanki, która po prostu pisała do niego listy, co mu oczywiście schlebiało, więc odpisywał jej na te listy. No, czyli to też taka, <laughs> powiedzmy, przypadłość, że seryjni sprawcy, znaczy on nie był może seryjny, ale generalnie sprawcy takich przestępstw bardzo często mają psychofanki i w tym wypadku również taka się znalazła. Oczywiście bardzo mu to poschlebiało. No i teraz, co ja mogłabym powiedzieć na ten temat? No na pewno chciałabym się odnieść, ponieważ ta zbrodnia została uznana za jedną z bardziej kontrowersyjnych w naszym kraju. Natomiast ja bym tego tak nie oceniła, dlatego że przypuszczam, że ta kontrowersja wynika z faktu zaistnienia wątku kanibalizmu. Natomiast dużo więcej zbrodni kontrowersyjnych czy strasznych się zdarzyło, no choćby, nie wiem, zbrodnia tej matki, co to córkę dzieci, nie wiem, rzucała psom na pożarcie niemowlaków, no choćby, czy tam sprawa tu z mojej rodzinnej Łodzi, gdzie kobieta rzuciła noworodki w beczkach na balkonie, prawda, no jest dla mnie dużo bardziej taka uderzająca zbrodnia, ale wydaje mi się, że ta zbrodnia dlatego została tak bardzo medialna i szokująca, bo właśnie chodziło o to, że po prostu Kajetan P. planował skonsumować swoją ofiarę. I wydaje mi się, że to było takie najbardziej uderzające w tej sprawie. No na przykład też byłam zdziwiona tym, co powiedział jeden z prokuratorów, a mianowicie, że zaskoczyło go to, że to była przypadkowa ofiara, w sensie obca, bo u nich to tak 3/4 spraw to są zbrodnie na osobach, które są w jakikolwiek sposób w jakiejś relacji ze sprawcą, prawda? No i tutaj sobie tak myślę, że może faktycznie prokuratura zna tylko takie przypadki, bo te, których nie zna, to są sprawy nierozwiązane. Po prostu. Bo być może te sprawy, które leżą na półce podpisane i nierozwiązane, cold case'y, to są właśnie takie sprawy, gdzie są ludzie, którzy zaginęli i diabli wiedzą, co się z nimi stało de facto, prawda? No ale zapewne ci, którzy się nie mogą odnaleźć przez lata, no to raczej niekoniecznie spotkało ich coś dobrego. W związku z tym być może wtedy, być może te osoby stały się ofiarami przypadkowymi właśnie. Natomiast to, co on zrobił, no to no nie wiem, jak to w zasadzie powiedzieć, bo nie wiem, jaki procent, jaki procent przyczyny w ogóle, dla której doszło do tej zbrodni, jaki procent stanowiło jego wewnętrzne takie zagubienie, a jaki procent to była fascynacja fikcyjną bądź co bądź postacią. Może było pół na pół, no trudno mi powiedzieć. W każdym razie natomiast też niekoniecznie bym powiedziała, że każda osoba, która dopuszcza się takiego czynu, jest chora psychicznie. No niekoniecznie, może być, nie wiem, zaburzona emocjonalnie na przykład, tak? Jest coś takiego jak zaburzenia dysocjacyjne, które no mogą, no niby jest to termin psychiatryczny i niby podlega jakiejś terapii psychiatrycznej. Natomiast tutaj już rzucano grubymi terminami typu schizofrenia właśnie. Natomiast tak naprawdę nie trzeba być ciężko chorym psychicznie, żeby zrobić coś takiego. W tym przypadku mężczyzna no ewidentnie chory nie był, ale też nie, no w jakiś sposób był zaburzony. Być może miało na to wpływ coś, co się wydarzyło podczas przesłuchania. Na przykład Kajetan mówił, że jego ojciec bardzo często bił go pasem. Aż w pewnym momencie w 2015 roku Kajetan pojechał i zlał go tak samo jak on jego.
Być może jakieś traumatyczne przejścia w pewnym sensie wpłynęły na takie, a nie inne ukształtowanie się Kajetana P., ale no to są oczywiście luźne tylko dywagacje, bo nic innego nie pozostaje, bo nie siedzimy w czyjejś głowie, nie jesteśmy w stanie tego na 100% stwierdzić. Być może to wyobcowanie czy odrzucenie przez ludzi i w związku z tym narastająca niechęć do nich też w pewnym sensie dołożyła się. Może po prostu parę czynników spowodowało to, że no finalnie tak się stało, jak się stało. W każdym bądź razie mężczyzna w tej chwili odsiaduje wyrok. Nie wiem, czy go wypuszczą warunkowo, bo po takim numerze to niekoniecznie, ale jeżeli tak, to mężczyzna będzie miał chyba 52 lata, kiedy ewentualnie wyszedłby na wolność. To wcale nie jest daleki wiek i tak naprawdę, jeżeli mu nie przeszło, to jeszcze będzie na tyle silny, żeby móc, prawda, znowu dokonać podobnego czynu. Oczywiście, jeżeli macie ochotę komentować tą sprawę, to zapraszam. No, z mojej strony to wszystko na ten moment. Żegnam się z wami, życzę wam spokojnej nocy, miłego weekendu i do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam serdecznie, pa pa.